Cześć! W dzisiejszym nagraniu opowiem Wam o najważniejszym wydarzeniu astrologicznym roku 2025. Koniec starego świata i początek nowego. Przed nami przejście Neptuna ze znaku Ryb, w których spędził ostatnie 14 lat, do znaku Barana, w którym pozostanie do roku 2039. Całkowita zmiana energii to tranzyt, który zmieni wszystko. Nie tylko nadal jesteśmy w korytarzu zaćmień, pomiędzy zaćmieniem Księżyca w Pannie, które było o odpuszczaniu tego, co nam nie służy, i pomiędzy zaćmieniem Słońca, które już 29 marca, a które jest o tym, że z odwagą ruszamy do przodu. To jeszcze nadal w czasie retrogradacji dwóch planet osobistych, Wenus i Merkurego. A na domiar tego całego marcowego rollercoastera energetycznego przed nami także bardzo ważne wydarzenie, rozpoczęcie zupełnie nowej ery, które inicjuje przejście Neptuna z ostatniego znaku zodiaku Ryb do pierwszego znaku Barana, co tym samym inauguruje nowy, ponad 165-letni cykl podróży Neptuna po zodiakalnym kole. Najbliższe zaćmienie Słońca, które będzie miało miejsce 29 marca, w energii którego już się znajdujemy, to zaćmienie w znaku Barana. Jest szczególnie ważne, zwłaszcza dla znaków kardynalnych Barana, Raka, Koziorożca i Wagi. Najsilniej bowiem będzie przez te znaki odczuwalne. Link do nagrania dotyczącego zaćmienia w komentarzu. To zaćmienie to też podsumowanie dwuletniego cyklu, karmicznego cyklu, jak przystało na zaćmienia. Wszystko to, czego nauczyliśmy się od kwietnia 2023, będziemy mieć teraz okazję zastosować, otwierając sobie drogę do najlepszej wersji nas samych, bo nie jesteśmy już tym, kim byliśmy 2 lata temu. Energia tego zaćmienia mówi o finalnym wyzwoleniu się i zupełnie nowym początku. Przez ostatnie 2 lata byliśmy poddawani procesom wewnętrznym, które w nas zachodziły, które nas zmieniały i kształtowały. Po to właśnie, by przygotować nas do tego momentu, do tej zmiany. To, co w nas pracowało, teraz będzie miało okazję się zamanifestować. Nasze zdziwienie może być tym większe, że to, co wszystko zachodziło w nas wewnętrznie, teraz się uzewnętrzni. Gdy ujrzy światło dzienne, przechodząc z 12 ukrytego sektora do pierwszego domu kosmogramu, tym samym stając się widoczne także dla innych. Te zmiany nie tylko będą przejawiać się w naszym sposobie działania, myślenia, zarządzania swoim życiem, ale także w sposobie prezentowania i wyrażania siebie w pełni.
Poprzez kreację, sztukę, swoje upodobania, a także własny wizerunek, który może ulec zmianie. Jestem Kala. W swoich nagraniach interpretuję kosmiczne energie, którym świadomie czy nie wszyscy podlegamy. Jeżeli chcesz być na bieżąco z astrologicznymi tranzytami, kosmicznymi energiami oraz wiedzieć, jak na nas wpływają i jaki potencjał do rozwoju osobistego nam oferują, zasubskrybuj ten kanał. Jeśli większość z nas czuje się teraz zmęczona, ospała, przeziębiona, jeśli wracają stare, wydawałoby się przepracowane sprawy i domagają się ponownego zerknięcia na nie, to nic dziwnego. Oczyszczamy się z tego, co było, żeby w nowej odsłonie przywitać nową rzeczywistość, do której musimy się jakoś dostroić, nie tylko na poziomie energetycznym, ale także na poziomie naszego ciała. Ja osobiście w ostatnich dniach czuję się, jakbym przebiegła maraton, co przypomina mi właśnie o zaćmieniu Słońca w Baranie z roku 2023. To, co wypracowaliśmy w przeciągu ostatnich 2 lat, jest teraz naszą siłą na zupełnie nowej drodze, która jak portal otwiera się teraz przed nami. Zmiana, której doświadczamy, dotyczy nie tylko każdego z nas na poziomie indywidualnym, ale także nas wszystkich na poziomie kolektywnym. Neptun to planeta pokoleniowa. Neptun co 14 lat zmienia znak. W znaku ryb przebywał od 2011 roku i do jego działania w tym znaku przez ostatnie kilkanaście lat zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Energia przejścia do znaku tak różnego od ryb, do znaku barana jest i na pewno będzie mocno odczuwalna. Przejście Neptuna do pierwszego znaku zodiaku rozpoczyna także nowy 165-letni cykl. Neptun w Baranie ostatni raz był 165 lat temu, a więc w latach 1861-1875. W tamtym czasie miała miejsce m.in. wojna secesyjna, powstała Organizacja Czerwonego Krzyża, pojawiły się pierwsze kolorowe fotografie. Przez ostatnie 14 lat Neptun przebywał w znaku ryb, dzięki czemu pozwalał nam pracować nad naszą duchowością. Skupiał nas jednak bardziej na pracy wewnętrznej. Neptun był w swoim znaku, czuł się więc tam jak ryba w wodzie, pozwalając nam snuć swoje marzenia, swoje wizje, ale niekoniecznie je realizować. Mogły one pozostawać bardziej w sferze fantazji. Neptun w rybach pozwalał nam zgłębiać duchowość, rozwijać się, ale niekoniecznie w pełni działać w tym sektorze. Neptun w rybach skłaniał nas bardziej do pomocy innym.
Pamiętacie, jak mówiłam, że nasze marzenia, te, które wcześniej tylko szeptały, będą coraz bardziej przybierać na sile, będą krzyczeć. To wołanie będzie się nasilać właśnie za sprawą Neptuna w Baranie. Neptun to marzenie, nasza podświadomość, to rybi 12. sektor, powiązany z tym, co ukryte, do czego nie do końca mamy dostęp. Teraz, kiedy Neptun przejdzie do znaku Barana, który odpowiada za pierwszy sektor kosmogramu, na pierwszy plan właśnie wysunie się to, co do tej pory pozostawało tylko w świecie fantazji. Neptun w Baranie przyczyni się do materializacji wcześniej śnionych tylko wizji. Obudzi świat z rybiego letargu, w którym byliśmy przez ostatnie 14 lat. 30 marca, czyli już w tą niedzielę, zaraz po zaćmieniu Słońca, również w znaku lidera zodiaku, będzie miał miejsce ingres Neptuna do znaku Barana. Neptun w Baranie przekieruje naszą uwagę na nas samych oraz zachęci nas do aktywnego podążania w kierunku realizacji naszych marzeń. Jesteśmy teraz w procesie pomiędzy jednym a drugim cyklem. Ten czas, ten ingres Neptuna to bardzo duży potencjał do rozwoju duchowego. Wielu z nas jest teraz w trakcie spirytualnego upgrade'u. A co z tym związane? Pozbywamy się też tego, co już nam nie służy, na każdym z poziomów: mentalnym, cielesnym, duchowym. Warto w tym czasie więc być na siebie wyjątkowo otwartym i okazać sobie zrozumienie. Cały ten proces wygląda tak, jakby to, co stare, wracało. Możemy mieć więc wrażenie, że zamiast poruszać się do przodu, stoimy w miejscu albo w ogóle cofamy się poprzez jakiś kryzys, załamanie, pogorszenie nastroju, powrót tego, co stare, lęku lub starego sposobu myślenia. Ten kryzys jest związany po prostu z usuwaniem złogów tego, co stare. To stan przejściowy pomiędzy jednym a drugim cyklem. Jest on konieczny, by dostroić nas do nowej wersji, do nowych możliwości. Neptun to sfera ducha, intuicja to mistycyzm, wizje, sztuka, świat wewnętrzny, wyobraźnia. Neptun to wewnętrzny mistyk, który odczuwa nie tylko swoją energię, ale także energię innych ludzi. Baran natomiast to znak pełen charyzmy, naturalny lider, za którym wielu po prostu podąża. To pierwszy znak zodiaku, odpowiada więc za pierwszy sektor w kosmogramie, a więc za naszą osobowość, wizerunek, za nasze ja.
Neptun w Baranie to zupełnie inna energia niż Neptun w znaku Ryb. To zupełnie inne jakości. Neptun, woda, baran, ogień. To nastawienie na indywidualizm, na realizację swoich marzeń, na akcje w kierunku ich spełniania. Tematy takie jak duchowość, wiara nie będą już tabu, nie będziemy się ich wstydzić, a wręcz będziemy się z naszymi wierzeniami obnosić, manifestować swoją duchowość, swoją filozofię, swoją spirytualność. Neptun w znaku Barana niesie ze sobą ogromny wzrost duchowości, kolektywnie, ale także indywidualnie. Każdego z nas będzie zachęcał do dążenia do najwyższego połączenia z samym sobą. Już od jakiegoś czasu jesteśmy świadkami rozwoju popularyzacji i większego zainteresowania ezoteryką, astrologią, numerologią, human design, homeopatią, ale także ziołolecznictwem, naturalnymi, alternatywnymi metodami leczenia. W najbliższych latach będziemy jeszcze częściej i chętniej korzystać z usług ludzi, którzy widzą i czują więcej, do celów rozwoju osobistego, do celów leczniczych, terapeutycznych, w tym także do leczenia własnych traum, lęków, uzależnień, w celu głębokiego zrozumienia i poznania siebie, w celu rozpoznania swojej własnej ścieżki kariery, w celu budowania lepszych relacji, odnalezienia swojego soulmate, soul purpose, by budować swoje życie zgodnie z tym, kim jestem, a nie z tym, jak powiedziano mi kiedyś, że mam żyć. Tą transformację, która się zadziewa, wspiera oczywiście Pluton, znajdujący się od listopada zeszłego roku w znaku Wodnika, a który w czasie ingresu Neptuna do znaku Barana tworzy sekstyl, a więc harmonijny aspekt właśnie do Neptuna w Baranie. Neptun w Baranie to bezkompromisowe wyrażanie siebie, to zachęta do pracy z energią, przede wszystkim swoją własną energią. To połączenie z wyższymi wymiarami, to rozwój zdolności parapsychicznych, to chęć doskonalenia siebie na głębokim duchowym poziomie. Neptun uduchawia, więc chęć nawiązania połączenia ze sobą, baran, poczucie unii z czymś wyższym będzie bardzo odczuwalne przez następne kilkanaście lat. Neptun w Baranie może sprawiać, że będziemy łatwiej odczytywać energię innych ludzi, a tym samym możemy być na nią także bardziej czuli i podatni. Dlatego też niezmiernie ważne będzie czucie i umiejętność rozróżniania tego, co jest moje, a co moje nie jest.
Neptun w Baranie będzie sprawiał, że chęć realizacji naszych marzeń tylko się nasili. Będziemy wprowadzać nowe projekty, efektywniej korzystać ze swojej intuicji, działać przede wszystkim na swoją rzecz, co przyczyni się do tego, że ludzie będą chcieli pracować dla siebie na swoich własnych zasadach, bazując na talentach, swojej kreatywności, realizując jednocześnie swoją misję. Misję, której celem jest w różny sposób pomoc innym. Neptun jako władca ryb powiązany jest ze światem artystycznym. Przed nami więc rozwój kina, filmu, teatru, muzyki, mody, szeroko rozumianej sztuki. Sztuki jako formy autentycznego wyrażania siebie, jako formy połączenia ze sobą, połączenia z Bogiem, źródłem, wszechświatem. Kreatywności realizowanej przez jednostkę, ale otrzymywanej w formie boskiej inspiracji na skutek głębokiego połączenia ze sobą. Osobiście uważam, że jeśli chodzi o modę, to wrócą etniczne, plemienne klimaty. W każdym razie chętniej będziemy poprzez ubiór właśnie manifestować swoją filozofię życia. Planety personalne Wenus i Merkury nadal są w pozornym ruchu wstecznym, konfrontując nas z tym, co minione. Początkowo retrogradowały w znaku Barana, ale od 27 marca Wenus retrograduje już w Rybach, a Merkury od 30 także do niej dołączy. Po to właśnie, aby zagwarantować nam, że o naszych marzeniach nie możemy zapomnieć. Jak wszystko, także Neptun ma dwie strony, światło i cień. Żyjemy w świecie dualizmu. Cieniem Neptuna w znaku Barana może być duża pewność siebie, egoizm, przekonanie o własnej wyższości, wyższości nad innymi, także w kwestiach duchowych. W związku z popularyzacją tematyki duchowej, spirytualnej, możemy spodziewać się bardzo dużej ilości ludzi, którzy sami mogą mianować się przywódcami duchowymi. Warto więc w najbliższych latach uważać, aby słuchać przede wszystkim siebie i swojej intuicji, a nie ślepo zawierzać innym. Trzeba będzie jednak uważać przede wszystkim na manipulacje i różne formy wpływu w tym czasie. Nie zapominajmy, że Neptun to także iluzja, rozmycie, nałogi, więc nie wszystko może się nam jawić takie, jakie jest naprawdę. W związku z ogromnym rozwojem technologii, którą wspiera Pluton przebywający w znaku Wodnika, w najbliższych latach granica pomiędzy tym, co rzeczywiste, a tym, co wirtualne, tym, co nierealne, będzie jeszcze bardziej się zacierać. Bycie w tu i teraz, uziemianie będzie niezbędną praktyką w najbliższych latach. Kto medytuje, pracuje ze sobą, wie, jak ważna w tym wszystkim jest równowaga.
Neptun to także szpitale, więzienia. Ilość zdiagnozowanych chorób psychicznych, stanów lękowych czy depresji wzrośnie. Neptun to nałogi, inne stany świadomości, a więc substancje psychoaktywne w najbliższym czasie mogą stać się bardziej popularne. Uważam, że możemy mieć do czynienia z czymś takim jak szybka chęć rozwoju duchowego. A to może okazać się zgubne, bo przecież trzeba pamiętać, że jest to indywidualny proces. Proces, czyli coś, co nie wydarza się z dnia na dzień, a wymaga czasu, wysiłku i dużej wrażliwości na siebie samego. Taki szybki wzlot, wejście w wyższe wibracje może skutkować potem upadkiem z dużej wysokości. Dlatego praktyki uziemiania, bycia w tu i teraz będą ważną częścią pracy nad sobą. Neptun powiązany jest z oceanem, z niezmierzonymi wodami, więc kwestie wody i w ogóle woda w kontekście geograficznym może mieć duże znaczenie w najbliższych latach. Neptun jako planeta, która charakteryzuje się tym, że rozmywa, unifikuje, może nie tylko rozmywać granice pomiędzy tym, co rzeczywiste, a tym, co iluzoryczne, ale także rozmywać granice pomiędzy państwami. Przejście Neptuna do znaku Barana to trochę tak, jakby każdy z nas wszedł w posiadanie lampy Aladyna, w której znajduje się dżin spełniający nasze życzenia. To świadomość, że jesteśmy reżyserami filmu pod tytułem Moje życie. Jednak, aby te życzenia spełniać, aby móc w pełni korzystać z mocy dżina, trzeba posiadać czyste serce, być autentycznym, czyli być w połączeniu i w zgodzie ze sobą. Ten ingres to narodziny nowej, duchowej ery. To nauka miłości własnej, miłości bezwarunkowej. To punkt zero zwiastujący nowy początek. To przebudzenie świadomości zbiorowej. Neptun, przechodząc ze znaku ryb do znaku barana, przenosi nas z energii lęku w energię odwagi, dodając nam pewności siebie w walce o nasze marzenia. Zadbajmy bardziej o nasze wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, z uwagi na fakt, że Mars nadal znajduje się w raku, a tam nie czuje się najlepiej. Zwłaszcza że Mars 30 marca w czasie ingresu Neptuna do Barana właśnie jest w kwadraturze do Księżyca w Baranie. Emocjonalnie więc będziemy potrzebować czuć się bezpiecznie, ale pamiętajmy, że wewnętrzny spokój jesteśmy sobie w stanie dać sami, bo tak naprawdę jedyne, na co mamy wpływ, niezależnie co dzieje się wokół nas, niezależnie co dzieje się na świecie, to wpływ na swoją świadomość. Neptun w Baranie właśnie.
Jeśli sam nie jestem w stanie zapewnić sobie poczucia emocjonalnego bezpieczeństwa i wewnętrznego spokoju, to nie znajdę go nigdzie indziej, nawet na drugim i rzekomo najbezpieczniejszym końcu świata. Przed wojną, jaka toczy się w naszym własnym środku, w naszej własnej głowie, uciec się nie da. Na czas tego przejścia, na czas tego zakończenia i nowego początku życzę nam wiele wyrozumiałości dla siebie samych. Taki proces wymaga oczyszczenia się i dostrojenia do nowych energii, do naszej własnej, nowej, wypracowanej przez ostatnie lata energii. Nie dajmy się zwieść rzekomemu regresowi, wracającym lękom, kryzysom. Często wydarza się to właśnie tuż przed zmianą. Stare nie chce odchodzić, ale musi zrobić miejsce na to, co nowe. Potraktujmy to jako test przed manifestacją. Traktujmy poważnie znaki i sygnały wysyłane nam przez naszą rzeczywistość, zwłaszcza w najbliższych dniach. Na co zwraca naszą uwagę, o czym nam przypomina. Poświęćmy w najbliższych dniach też więcej czasu naszym praktykom duchowym, aby łatwiej było nam przejść przez te zmiany. Wybierzmy baranią odwagę zamiast rybiego lęku, koncentrując się na tym, co pozytywne, pamiętając jednocześnie o tym, że to, na czym się koncentrujemy, wzrasta. To, co ja czuję w ostatnich dniach, to potrzebę koncentracji na sobie. Po wielu, wielu latach koncentrowania się na innych. Wiem, że wielu ma podobnie. Czułego, ale i odważnego przejścia. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia.